Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj nie witam was z żadnymi oficjalnymi informacjami, jednak z taką pewną ciekawostką, która została odkryta przez jednego z graczy E T S a, a konkretniej polskiego gracza z, polskiego, z polskiej społeczności, no i takiego, który najwidoczniej zna się na tego typu ciekawych rzeczach, ponieważ znalazł coś bardzo ciekawego, jednak nie jest to jakaś rzecz ukryta w samej grze, jednak w plikach gry. Konkretniej no, jedna rzecz w jednym pliku, druga informacja, drugi temat będzie no, poukrywany w sumie w innym pliku, czy tam w innych też plikach. Natomiast jeśli chodzi o ten pierwszy temat, możliwe, że po Rosji będą nas czekać Bałkany. Nie jest to nic oczywiście oficjalnego i może się okazać, że tak naprawdę będzie coś innego, jednak na pewno ta ciekawostka, ta rzecz sugeruje, że Bałkany prędzej czy później oczywiście pojawią się w grze, a możliwe, że nawet prędzej niż później. Przede wszystkim na początku chciałem pozdrowić i serdecznie podziękować osobie, która znalazła oczywiście te informacje. Serdecznie pozdrawiam tutaj Jarosława, czy też na forum, mowa tutaj o osobniku Kajar, Cajar, sorry, ale nie wiem do końca jak to przeczytać. W każdym razie to on dokonał tego odkrycia, pobawił się tutaj co nieco z tymi plikami, porównał jeden konkretny plik w przypadku właśnie tego tematu Bałkan, mowa tu o pliku Editor Data, porównał ten plik z wersji jeden kropka czterdzieści dwa do pliku wersji jeden kropka czterdzieści trzy z Open Bety. No i na tym porównaniu, które widzicie w chwili obecnej, można zobaczyć tutaj pewne nowości, nowe wpisane tutaj rzeczy w tym pliku. Po prawej stronie jest to właśnie nowsza wersja Open Beta jeden kropka czterdzieści trzy. Te ważniejsze nowości są zaznaczone na czerwono od czterdziestej trzeciej linijki, od niej do pięćdziesiątej szóstej można zobaczyć po prawej stronie, że pojawiły się tutaj jakieś takie dopiski, których po drugiej stronie no nie ma. Pojawiły się tutaj jakieś dodatkowe źródła, nazwy, tagi, wypisane takie poszczególne elementy jak baza, czyli oczywiście podstawka gry. Mamy tutaj też Rosję, możliwe, że chodzi o no, nadchodzący dodatek Heart of Russia, mamy Iberię, która już jest, North, północ, możliwe, że to jest albo Skandynawia, albo Beyond the Baltic Sea, a może coś innego, ale na środku mamy jeszcze dopisek Bałkany. Jednak ciekawiej robi się w dalszych linijkach tekstu, bo dalej mamy już jakieś konkretne tutaj ścieżki, dokładne współrzędne i tego typu rzeczy. W jeden kropka czterdzieści dwa po lewej stronie mamy, można powiedzieć, takie dwa zbiory, po prawej mamy jeszcze taki dodatkowy, w którym można zobaczyć, że jest kompletnie inny link. Dodatkowo nazwy są bardzo ciekawe, ponieważ w nim możemy zobaczyć takie nazwy jak Bałkan dwa, prototyp Zadar, a Zadar to jest miasto w Chorwacji i to dosyć ciekawie ulokowane, bo możliwe, że jeśli byśmy mówili tutaj o miastach, które na pewno pojawią się, to myślę, że to miasto tak czy siak by się pojawiło. Z tego względu tutaj tak trochę odejdę od tego tematu, ale teraz wam pokazuję mapę.
I to miasto zostało zaznaczone czerwoną pineską. Dodatkowo można dostrzec na mapach Google, że ma ono połączenie promowe z miastem Ancona z Włoch, a Ancona znajduje się w dodatku Italia, także jest tutaj wręcz idealne połączenie z jednego do drugiego miasta. Wiadomo, lądowo dostaniemy się na tereny Chorwacji, natomiast portowo najwidoczniej też tutaj się można dostać, więc Zadar będzie takim pewnym miastem, które zostało już tutaj wymienione. No oprócz oczywiście tego miasta, same Bałkany zostały tu wymienione, jest tutaj jakiś prototyp. Możliwe, że jest to, nie wiem, nakładka na tą mapę, coś dodatkowego, pewny nie jestem, nie jestem znawcą, tym się nie bawiłem, także pewny nie jestem. Znawców poproszę tutaj o poprawienie, czy też dopełnienie tego tematu, ale możliwe, że jest to po prostu jakaś pozostałość po tym, że S C Software coś tam chyba testowało na tych terenach, może coś tam mają faktycznie, może to miasto tam jest, może coś tam testują, może jest jakaś nakładka, która się tak pojawiła, może faktycznie coś tam robią, może, no może jest to po prostu jakiś taki dodatek, który w sobie nie działa w grze, ale jest to może jakaś taka wskazówka dla graczy, zwłaszcza dla tych, którzy tak dokładniej bawią się w tego typu rzeczy, tak dogłębniej doszukują takich elementów i może tutaj coś studio chciało podpowiedzieć, że, że może faktycznie Bałkany będą po tej Rosji, że coś tutaj nadchodzi, jakaś może to jest zapowiedź. No byłoby ciekawie. Przypomnę, że w tamtym roku, dokładnie pod koniec tamtego roku, odbył się bardzo ciekawy stream, na którym dowiedzieliśmy się o wielu ciekawych rzeczach, także kto wie, może tutaj pod koniec roku będzie już takie oficjalne potwierdzenie, a tutaj taka mała wskazóweczka. Byłoby ciekawie, co prawda wszystko rozbija się o morze. Morze jest duże, głębokie oczywiście, ale mniejsze od oceanu. Jednak fakt w chwili obecnej jest taki, że taka linijka znajduje się faktycznie w tym pliku, bo przed nagraniem tego materiału sam go sprawdziłem. Faktycznie w tym pliku znajdują się te informacje, także może S C Software coś tutaj za niedługo przyszykuje. No i jest to w sumie jakiś plus na fakt, że przy głosowaniu tutaj, ocenianiu, co może być następne, no faktycznie może Bałkany będą następne. Tutaj jako kolejny dodatek, no może tak być. Jednak nie bez powodu na pewno tutaj się to znalazło. Prawdopodobnie jest to wyciek, pytanie czy kontrolowany, czy nie. Obstawiałbym raczej, że jest to zrobione specjalnie, ewentualnie jest to nieszkodliwe dla S C S-u, ponieważ na forum do teraz są dostępne te materiały, ewentualnie mój film nadal siedzi. Inaczej wyglądała sprawa przy niekontrolowanym wycieku z pewnymi kanałami. Wtedy S C Software starało się usuwać te ma-, materiały nie tylko z forum, ale też z innych źródeł, wiem coś o tym. Jednak to nie koniec doszukiwań, ponieważ pan Jarosław tutaj poinformował mnie o jeszcze kolejnej tutaj nowości, która jest tutaj podejrzewana przez społeczność, przynajmniej przeze mnie, że pewnie tak czy siak przy końcu już wydaniu oficjalnej wersji pewnie normalnie się pojawi. A mowa tu o wersji kabiny X F dla D A F-a nowej generacji, który już pojawił się co prawda na jednym zdjęciu na blogu S C Software w przypoście, kiedy wydano Open Beta jeden kropka czterdzieści trzy do E T S a. Tam oprócz oczywiście tej wywrotki, którą można zakupić do własnego użytku, można zobaczyć też tego D A F-a z wersją kabiny X F. Ale oprócz tego w samych plikach gry Przy różnego rodzaju akcesoriach, przy tym dafie można dostrzec, że tam już zostały też dopisane odpowiednie komendy, które jak widać w przypadku jeden kropka czterdzieści dwa jest dopisek, że, ma, że jest to dla wersji X G, X G plus, ale od jeden kropka czterdzieści trzy jest też dopisek dla kabiny X F. Więc to jest raczej pewne. No fakt jest, że nad nim pracują i prawdopodobnie jest to jedna z wielu lub właśnie ta jedyna nowość, która ma pewnie nadejść w trakcie trwającej Open Bety, no i pewnie wyjdzie też z tą aktualizacją. Jednak możliwe, że to szykują, bo albo muszą jeszcze sporo rzeczy tam dopracować, albo szykują jakąś niespodziankę. Jak będzie, no to zobaczymy. No, około miesiąca czasu mają jeszcze, no to widzimy się za miesiąc, pewnie niecały. Tak samo mam nadzieję, że ten za około miesiąc czasu zobaczymy się na jakimś oficjalnym streamie S C S Software, gdzie no, może oprócz jakichś dodatkowych materiałów z Rosji pojawi się coś o tych Bałkanach. W każdym razie odbycie się takiego streama byłoby bardzo ciekawe, bo to nie jest też nic oficjalnego, ale ja między innymi na to bardzo liczę. Przy okazji pan poszukiwacz Jarosław zapytał S C S Software w sprawie tych Bałkan. No niestety nic nie odpowiedzieli, ale zachęcam was, kto ma tutaj konto na Twitterze, do podania tego dalej, tak żeby ten tweet niósł się, no może jakoś zareagują, chociaż w to wątpię. Oni zazwyczaj reagują tylko na jakieś złe zestawy i brzydkie zdjęcia na Twitterze, nie obrażając nikogo. Jednak nie wszystkie są piękne. To jednak, kto wie, może chociaż dadzą jakąś wskazóweczkę typu serduszko, byłoby ciekawie i takie mini potwierdzenie. A dodatkowo resztę źródeł znajdziecie w opisie. Do teraz raczej jest to na forum S C S Software. A jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Jarosławowi za podesłanie tych materiałów i poinformowanie mnie o tym na maila. Jeśli ktoś też bawi się w tego typu rzeczy, znalazł też coś ciekawego, dajcie znać, mój mail znajdziecie w odpowiedniej zakładce na moim kanale i to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.